Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony KapitanSmaler. Witam was dzisiaj w grze FIFA czternaście w trybie Ultimate Team. Jesteśmy w dziesiątej lidze. Gram może, zagrałem cztery albo pięć meczy. Tak się prezentuje mój skład. Omówię tylko złotych zawodników, bo tamtych to nawet nie ma co. Nie to, to. Ziller na bramce. Ramirez na środkowej pomocy. Na drugiej środkowej pomocy Gen- Gentner. Na napadzie Klose i Moreno. Więc zagrajmy. Zostało mi... Już wam powiem, ile mi zostało mecz do końca. Cztery mecze. Jeśli wygram jeden mecz, mam awans. Jeśli wygram dwa, mam yy, mistrzostwo ligi. Grałem przed chwilą taki mecz i po prostu za co nienawidzę E A, to jest to, że ja takim składem dostaję skład, który gościu ma wszystkich złotych i w tym pięciu świeciących na przykład. Zobaczymy, kogo nam dało. No właśnie. cztery i pół gwiazdki gościu, no patrzcie. Sami widzicie. Jak ja tu mam grać? Nie mogę po prostu.
Jeśli uda im się dzisiaj zdobyć trzy punkty, zapewnią sobie awans.
Zapraszam do gry. Może się uda. Przewijaj. Dobra, więc gramy.
Rozpoczynamy, mam nadzieję, ciekawe spotkanie. Maggio podaje z powrotem. Lichtsteiner. Gonzalo Higuain. Dobra pozycja do oddania strzału. Mirosław Klose. Ależ jest wściekły na siebie. Zmarnował taką dogodną sytuację.
Pomyliłem się tam. Mi się wydaje, że może być ciężko wygrać ten mecz.
Odzyskali piłkę w środku pola.
Ale błędne podanie. I bramkarz!
Będzie strzelał.
Jaki bu... U.
Ależ walka o piłkę. Maggio.
A, Moreno prawie przejął. I Klose przejmuje.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Schodzi w górę.
Czy to wykorzysta?
I oddaje strzał i... Ach, bramkarz broni.
Świetna interwencja.
I za chwilę rozpocznie Od rzut rożnego.
Rzut rożny. A, bramkarz łapie.
Jest bramkarz na posterunku.
I przejmujemy piłkę.
I podaje głową do kolegi z drużyny.
Ale oni teraz przejmują.
Marcio. Matej Iswold. Już blisko pola karnego. Czy to wykorzysta? No, będzie to...
Oddaję strzał. Wow!
To niesamowite! On to wyłapał.
A, mogłem próbować dośrodkowania. Ale...
Matej Iswold. Będzie miał okazję na dośrodkowanie. Ale centra!
Aj.
Jest tam Klose. Czy Ramirez?
Aj, prawie jeden zero.
Nie ma bramki.
Ramirez. O, nie Ramirez, Leon.
Źle przejął piłkę i strzelił za bardzo w bok.
Nie, Ramirez, tak, Ramirez, bo on ma Leon na koszulce.
Aquiliani i Klose.
Oddalamy. Podanie do Moreno, do Klose. I do Moreno. A, nie doszedł.
Teraz Klose. Złe podanie i strata w środku pola. I Klose.
A, żem błąd.
Ranocchia. Aquiliani. Kto jak kto, a on jest prawdziwym konstruktorem tej drużyny. Matej Iswold i Klose.
Klose. I przy piłce Moreno.
Czy to wykorzysta? Posyła w pole karne.
A, zablokował.
Nie wyszła mu ta centra. Skuteczna interwencja obrony. Dos Santos.
A, chyba sobie pomylił.
Niecelnie, niedokładnie i będzie out dla rywali. I Klose.
I dojdzie Klose.
Klose.
A, chciał dośrodkować, ale nie wyszło.
Obrońca blokuje tą centrę.
Ale no, out.
Piłka wychodzi na aut. Mogą stąd stworzyć zagrożenie.
O, co ty zrobiłeś, Klose?
Będzie rzut rożny.
Rożny? To dotkło tam kogoś.
Nic nie wyszło z tego rzutu rożnego.
I ja, mogło być jeden zero.
Piłka zdobyła drużyna przeciwna.
Nie dotknął tego!
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Co on zrobił? Strzelił.
Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela.
Bramkarz wykopuje. Miałem mówić łapie, bo myślałem, że to złapie. I Moreno sam na sam.
Ależ okazja! Uderzenie w stronę bramki.
I ja nie mogę, nie trafia! Po prostu... Moreno blokuje.
Aquilani. Assou-Ekotto.
Jakby ta piłka przeszła, to...
Lichtsteiner. Strata w środkowej strefie boiska.
Spalony.
No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak spalony. Klose.
Ale się... O, przycina mu się trochę. A, tak, faul.
Słuszna decyzja arbitra. Rzut wolny. Szybko wykonany rzut wolny.
I Klose przejmuje po błędnym
Dobre przejęcie podania w środku pola. Piłka w pole karne.
dośrodkowanie. I Moreno na jeden zero. Jaka bramka! czterdziesta trzecia minuta.
Drużyna się.
Pięknie.
Jeśli utrzymają ten wynik, będą mogli świętować. Ależ urwał się umieścił pięknie piłkę w bramce.
Piękne dośrodkowanie.
Znakomite zagranie i cała akcja.
Staramy się strzelić jeszcze jedną i bronić tego wyniku.
Nie byłoby tej bramki, gdyby nie fantastyczne wejście w tempo i zagranie głową.
Lichtsteiner.
Znowu błąd. Mirosław Klose.
Czy to wykorzysta?
A, nie przyjmuję jednak. Ale się zawahałem.
Dobrze przeciwnikowi.
Chciałem uderzyć i później podać. Zamarkował strzał.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. No i przejęli w ostatniej chwili. Czy to wykorzysta?
Moreno oddaje strzał.
Szansa! Nie ma!
Wow, słupek.
Piłka jest słupek wraca do gry!
Była szansa na bramkę do, do szatni.
No ładne zgranie głową do kolegi z drużyny. Próbował, ale nie udało.
Jeszcze raz do, do Klose.
Czy to wykorzysta?
A, przejmują i Klose dalej przejmują. Ach.
Pierwsze czterdzieści pięć minut za nami, rezultat jeden do zera.
I zapraszam na przerwę. Przypominam, pierwszą bramkę w czterdziestej trzeciej minucie strzelił
Niewiele przerwy.
A spodziewaliśmy się przecież ciekawego spotkania.
Moreno dla nas na jeden zero. Zobaczcie sobie tam... A, to nie ta powtórka. Ta powtórka. Klose tu przed linią dośrodkowanej i Moreno, piękna bramka z główki. Zapraszam na drugą połowę. Czekamy aż, przy... aż powróci. Dobra, jest powrót i... I u niego zmiana.
Mamy zmianę w drugiej połowie, niewiele do końca. Drużyna przegrywa i trener wie, że musi coś zmienić, inaczej nie odmieni losów tego spotkania. Oddaje piłkę koledze.
A, przejęcie. Tam Moreno wychodzi na...
Czy to Zobaczymy faul, gwizdek sędziego.
Trzy... O, tak, rzut wolny.
Czy będzie tylko rzut wolny, czy będzie na przykład karta?
Klose doznał kontuzji.
Efektownie chciał to zrobić, ale nie wyszło.
Spalony, tak.
Nie wiem, czy był spalony, no ale sędzia decyduje.
Nie zmieniam Klose, bo...
Moreno.
A...
Maggio.
I out dla rywali.
Lichtsteiner. Svensson. Przejmuje na skrzydle.
No jakby tam doszedł do tego.
Ramirez. Aquiliani. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Svensson. Rzut oka na statystyki i na liczbę strzałów w tym spotkaniu.
I out.
Moreno. Atak ślizgiem.
Przejmują, a mój błąd.
Aquiliani. Assou-Ekotto. Złe podanie i strata w środku pola. Ryzykownie, ale
Klose, a nie i tak by nic z tego nie było, bo był tam spalony. Znowu Klose.
czy to wykorzysta?
Klose.
Ach, świetnie go powstrzymał, mogła być groźna sytuacja.
Nie, dobrze.
I kontra.
Uwaga, wysoko podana piłka do Higuaina. No, musi być bramka! Efektownie, wślizgiem chce odebrać piłkę. Piłka w rękach bramkarza.
O. Klose. Podanie do Moreno.
Czy to wykorzysta?
Moreno oddaje strzał i dwa zero!
Nie.
Piękna bramka.
Festiwal bramek trwa. Myślę, że piłkarze udowodnili zarówno swoim kibicom, jak i przeciwnikowi, że zasłużyli na awans.
Asysta Klose. Jakbym później strzelił, to, to raczej by nie było, bo to już
Zrobią gol nie do obrony. Klasyczny szczur. Strzał po ziemi.
Znakomicie wykończył tę akcję.
piękna bramka, tak.
Jestem pod wrażeniem precyzji uderzenia.
Assou-Ekotto.
Teraz gramy spokojnie.
Aquilani.
A, źle podana piłka.
Gwizdek sędziego był faul, no i wszyscy teraz oczekują, jak on zareaguje.
Rzut wolny dla nas. O, jaki mój błąd.
No brawo, świetne wyjście z wodem. Brawo, czyste, udane wejście na skrzydle.
Moreno tam przejmuje. Znowu Moreno.
Nie wierzę, zdołał obronić ten strzał.
Aj.
W końcu przypomniał sobie, na czym polega fach golkipera.
Stracili piłkę.
Ma out dla nas.
Zupełnie nieudany i rywale rozpoczną od rzutu z autu. Ramirez. Dobra wymiana podań. Moreno.
A Moreno traci piłkę, niedobrze. I teraz będę starał się to wy... Aj, nie udało się, nie zdążyłem dobiec. Rożny?
Piłka poza linią końcową i rzut rożny.
Tak. Teraz się musimy pilnować, żeby nie stracić bramki i nie tracimy.
Mirosław Klose teraz. Moreno. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. Piłkarz nadal leży na murawie, to mi wygląda na naciągnięty mięsień. Ależ walczą o piłkę. Czy to wykorzysta?
I Moreno trzy zero!
Jest szansa.
Jaka bramka! Hat-trick w siedemdziesiątej czwartej minucie.
Myślę, że i tak by zszedł z boiska, niczego by to nie zmieniło.
Pięknie.
To prawda, co w światło bramki podpada.
Piękna bramka.
Rzeczywiście kapitalny. Proszę popatrzeć na tę precyzję strzału.
Oglądamy bramki, szkoda tylko, że strzela je jeden zespół.
Moi piłkarze zmęczeni, bo na razie nie mam funduszy na...
Nie dał szans, odebrał piłkę rywalowi na skrzydle. I Klose odegrał ponownie piłkę.
A. I znowu Moreno.
Klose. Czyste, udane wejście.
No, jakby ta piłka doszła, to mogłaby być bramka.
Svensson.
Moreno.
Moreno. I out dla nas, dla nas.
Ale piłka wyszła poza pole gry.
osiemdziesiąta minuta. Zbliżamy się powoli do końca.
Moreno.
Dośrodkowanie i poprzeczka! Nie wierzę.
Gonzalo Higuain. Ładna dwójkowa wymiana piłek. Dobre odebranie piłki bez faulu. Moreno. Czy to wykorzysta?
O, co to było za podanie?
Nie wierzę. Obronił?
Moreno też już bezsilny.
Tak, to jest niesamowite.
Przejęcie w obronie i koniec ataku.
Dokonamy zmiany. Zmienimy Moreno. Co tu jest jeszcze? Moreno, dobra. Niech Moreno sobie odpocznie i tego też zmienimy. Czekamy już tu i to może być
Ale Rzepko jest zmęczony. Powinien go zmienić trener. Jest obrońca, znakomicie zablokował.
kolejna, i rzut rożny.
Sędzia pokazał, że będzie rzut rożny. Ciekawe, jak to rozegrają.
Od razu dwie zmiany.
Kibice zerkają nerwowo na zegarki. Awans jest już o włos. Udowodnili dzisiaj swoją wyższość nad rywalem i tylko katastrofa mogła odebrać by im zwycięstwo.
Dwie zmiany w obydwu zespołach.
Mirosław Klose.
O, Klose.
Atakują, nie poprzestają na prowadzeniu. Chcą jeszcze podwyższyć, ale nie udało się.
osiemdziesiąta siódma minuta. Jeszcze trzy minuty do końca.
Spotkanie od początku było jednostronne, no i nie ma wątpliwości, kto wygra w tym meczu.
Spalony? Nie ma spalonego, już tam chciałem odpuścić.
Dobrze w pole karne.
A nikogo nie było, on wrzuca.
Zamora. Nie wiem, czy się ze mną, Włodek, zgodzisz, ale ja jestem doprawdy zdziwiony dzisiejszym wynikiem.
Całkowicie się z tobą zgadzam. Oczywiście bukmacherzy zacierają jedynie ręce z radości.
I wolny.
I mamy rzut wolny na sam koniec spotkania. No, widać w powtórce, że jednak przekroczył przepis.
Próbujemy strzelić?
Niepotrzebne to wszystko. Mało nie porwał mu koszulki.
A co tam?
Wydaje się, że sędzia za późno odgwizdał przewinienie.
Tylko niech strzał wykoła Zamora. O! Nie, nie, nie Zamora. Klose. Za lekko. Oj, w ogóle nie w światło bramki.
Oj, tym strzałem postraszył gołębie na stadionie.
dziewięćdziesiąta minuta, już powinien być gwizdek. Ale byłaby tam czwarta bramka już.
Carlos Martins. Dobry odbiór na połowie rywala.
I Klose. No, ładne zagranie piętą do kolegi. Hetemaj.
I koniec meczu. Wygrywamy wynikiem trzy do zera, którego strzelił...
Nie zobaczymy już więcej bramek w tym meczu. Sędzia zakończy to spotkanie.
Wszystkie trzy bramki strzelił Moreno, zdobywając hat-tricka.
Już awansowali do Ligi Dziewiątej, ale do końca sezonu jeszcze kilka spotkań.
Moreno piłkarzem meczu.
Myślę, że powalczą o tytuł najlepszej drużyny w Lidze Dziesiątej.
Mamy awans do Ligi Dziewiątej. Wow! <laughs> Więc dzięki wszystkim za oglądanie. Do usłyszenia w następnym odcinku.